One Minute Roll.
Krótki pomysł na przygodę. Stowarzyszenie podjęło nową sprawę. Pewien stary dom jest nawiedzony przez Vaesen, które uprzykrzają życie jego mieszkańcom, a z czasem stają się coraz bardziej agresywne i zaborcze. Kontakt z nimi nie jest łatwy, ale pozwala stwierdzić, że istoty te zostały w nim uwięzione i zmuszone do strzeżenia go. Ale kto tego dokonał? W toku śledztwa członkowie stowarzyszenia natrafiają na informacje o żyjącym przeszło dwa wieki temu właścicielu tej posiadłości, który uważał się za maga i parał okultyzmem. Niektóre tropy sugerują, że wszedł on w posiadanie czegoś cennego. Czyżby to on stał za sprawą rytuału i uwięził istoty, by strzegły jego domu oraz tego, czego w nim ukrył? Podobno wykorzystał do tego przedmioty powiązane z uwięzionymi Vaesen. Stowarzyszenie może odczynić ten rytuał, ale by tego dokonać, będą musieli odzyskać owe przedmioty. Tylko co to za przedmioty i gdzie one teraz są? Może same Vaesen będą w stanie im pomóc? No i oczywiście pozostaje pytanie, czego one właściwie strzegą?